Już dwudziestego czwartego marca zakończenie sezonu. Słów kilka morsa Ćwirka. Przebieramy się. Wybierz swój styl. Albo rock, albo metal, albo punk. Śmigus-dyngus jest za miesiąc, ale u nas nieco wcześniej. Przynieś wiadro. Po wodnej bitwie pora coś wszamać. Szykuj więc prowiant. Oczywiście nie ma co jeść zimnego prowiantu, więc zapewniamy ognisko i grilla. Dojazd może być utrudniony, pamiętaj, remont drogi jest. Wyjedź więc wcześniej. Dziękujemy za fantastyczny sezon dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Zrobimy jeszcze spotkanie dla chętnych do przystąpienia do Stowarzyszenia Pogoria Morsuje. Mamy też kilka pomysłów na lato, a w międzyczasie zapraszamy Was serdecznie na charytatywny bieg u zaprzyjaźnionych morsów z Hechłarodem już trzydziestego pierwszego marca, czyli za tydzień. Do zobaczenia wkrótce. Chłodno pozdrawiamy.